Witam serdecznie, nazywam się Rafał Dec, jestem inżynierem serwisu w firmie SaMASZ. W dzisiejszym filmie omówimy przetrząsacz karuzelowy P sześć. Pierwszym etapem przygotowania maszyny do pracy jest zaczepienie jej na ciągniku. W tym celu zaczepiamy dolne cięgna i górny łącznik. Kolejnym etapem jest podłączenie przewodów hydraulicznych. Przetrząsacz P sześć potrzebuje jednej pary pływającej w ciągniku. Następnie podłączamy przewód elektryczny, który zasila tablice oświetleniowe. Kolejnym etapem jest dopasowanie wałka napędowego. Aby dopasować wałek napędowy, przetrząsacz musi znajdować się w pozycji podniesionej na podnośniku. Mierzymy odległość od wałka wychodzącego z ciągnika do wałka znajdującego się w przekładni. Szczegółowy opis znajduje się w instrukcji obsługi. Dalej zaczepiamy łańcuch zabezpieczający. Łańcuch ma na celu zabezpieczyć przetrząsacz przed niechcianym opuszczeniem wieszaków ciągnika podczas pracy. Pamiętajmy, aby do transportu górny łącznik zapiąć na dolnym otworze. Do pozycji pracy łącznik musimy przepiąć na górną łezkę pływającą. Przetrząsacze SaMASZ są wyposażone w specjalne amortyzatory, które stabilizują tor jazdy maszyny. Prawidłowo ustawiony przetrząsacz powinien być pochylony do przodu. Zalecany kąt ustawienia przetrząsacza to jest piętnaście stopni plus minus trzy. Kąt przetrząsacza możemy dodatkowo regulować za pomocą specjalnej regulacji, która znajduje się w tylnej części goleni koła. Podczas pracy pazur przetrząsacza powinien znajdować się na wysokości od jednego do czterech centymetrów od podłoża. Przetrząsacz P sześć daje możliwość użytkownikowi pracy w trzech wariantach. Pierwszym wariantem jest praca na łąkach równych. W tym przypadku możemy górny łącznik zapiąć na sztywnym otworze. Wtedy główny sworzeń stawiamy na środku łezki kopiującej. Drugim wariantem jest praca na łąkach naturalnych. W tym przypadku ustawiamy łącznik górny na łezce kopiującej, a sworzeń główny ustawiamy na krawędzi łezki kopiującej, tak jak to mamy zrobione w tym przypadku. Trzecim wariantem jest praca na bardzo trudnych terenach, bardzo nierównych. Demontujemy górny łącznik, a do pracy zakładamy łańcuch. Przetrząsacze SaMASZ są wyposażone w siłowniki hydrauliczne dwustronnego działania, które służą do podnoszenia zespołów roboczych do transportu. Układ napędowy przetrząsacza P sześć składa się z wałka napędowego, który jest wyposażony w sprzęgło przeciążeniowe. Dalej przekładni głównej centralnej, która przenosi napęd do wałków wbudowanych i przekładni kątowych, które napędzają wirniki. Dalej napęd na kolejne rotory jest przekazywany za pomocą przegubów. Przekładnia centralna jest przekładnią, która pracuje w kąpieli olejowej. Olej zastosowany wewnątrz to olej klasy osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt. Interwał olejowy w przekładniach wynosi pierwsza wymiana po pięćdziesięciu godzinach, każda kolejna co pięćset godzin lub raz w roku. Przekładnie SaMASZ posiadają trzy korki. Korek zalewowy oleju, korek rewizyjny, w dolnej części korek spustowy. Przekładnie kątowe, które napędzają rotory przetrząsacza, są smarowane smarem półpłynnym grupy E P X zero zero. W górnej części mamy korek zalewowy, w dolnej części korek rewizyjny i korek spustowy. Przed przystąpieniem do pracy pamiętajmy o nasmarowaniu maszyny. Punkty smarne są oznaczone nalepką ze smarownicą. Dodatkowo warto też zwrócić uwagę na ciśnienie w kołach jezdnych. Wartość ciśnienia jest pokazana na naklejce, która znajduje się na goleni koła. Przetrząsacze SaMASZ są wyposażone w plastikowe zabezpieczenie na końcu rur, które służy do zabezpieczenia uszkodzonych pazurów przed ich zgubieniem. Przy wymianie pazurów przetrząsacza pamiętajmy, aby je zamontować zgodnie z kierunkiem obrotu wirnika. Schemat założenia pazurów jest pokazany w instrukcji obsługi. Przetrząsacz posiada blokadę transportową, która zabezpiecza maszynę w pozycji transportowej. Aby rozłożyć przetrząsacz z pozycji transportowej do pozycji pracy, musimy pociągnąć za sznurki, które odblokują blokady transportowe i zadać ciśnienie z ciągnika. Tak ustawioną maszyną możemy rozpocząć proces przetrząsania.
Komfort i
W tym celu na sekcji hydraulicznej włączamy funkcję pływania, uruchamiamy wałek W O M i delikatnie gazem ręcznym zwiększamy obroty ciągnika do momentu, gdy uzyskamy pięćset czterdzieści obrotów. Aby złożyć przetrząsacz do pozycji transportowej, wystarczy, że zadamy olej z ciągnika do siłowników podnoszenia. Dziękujemy za uwagę. Pamiętajcie, aby przed przystąpieniem do pracy zapoznać się z instrukcją obsługi.